Cześć, to Zuza, witajcie na Książkowisku i dzisiaj przychodzę do Was z bookhaulem. Usiadłam sobie troszkę bliżej kamery, żeby było lepiej widać te wszystkie książki, które będę Wam dzisiaj pokazywać. No i jakoś tak wyszło, że ostatnimi czasy pojawiło się u mnie na półkach 18, właściwie 18 nowych książek i jedna manga. Są to książki z różnych miejsc, ponieważ ja większość czasu kupuję tylko jeżeli książka jest, że tak powiem, bardzo dobrej i okazyjnej cenie. Więc będą tutaj książki z Allegro, z OLX-a, skąd jeszcze? Z hurtowni Expans w Warszawie, gdzie książki można dorwać za na przykład 5, 6, 8, 9 zł. Więc stamtąd też mam parę książek. Jest tu jedna książka, którą zamówiłam przedpremierowo w Empiku, ponieważ mega mnie zaintrygowała. I jest jeszcze tutaj parę książek, które zamówiłam ze Świata Książki, ponieważ jakiś czas temu na kanale Literackie Martini dziewczyny dały cynk, że na Świecie Książki jest mega promka, gdzie można kupić książki po 9 zł. No i właśnie ja tam poleciałam i od razu kupiłam sobie parę książek, które miałam na swojej liście i może właśnie od tych książek sobie zaczniemy. Pierwszą książką, którą sobie kupiłam, jest Piranesi Susanny Clarke. Jest to krótka, ale fantastyczna historia, którą ja czytałam bodajże w lutym, jeżeli dobrze pamiętam. I właśnie od momentu, kiedy ją przeczytałam na Legimi, koniecznie chciałam ją mieć. Okładka jest przepiękna, mam nadzieję, że widzicie tutaj te wszystkie złocenia z przodu i z tyłu. Pokrótce jest to historia Piranesiego, który znajduje się w takim dziwnym świecie domu, który ma trzy piętra. Piętro górne jest piętrem podniebnym, piętro środkowe jest piętrem, gdzie mieszkają ludzie i piętro dolne jest piętrem podwodnym, gdzie przelewa się ocean, żyją ryby i różnego rodzaju skorupiaki. I poprzez oczy Piranesiego w taki bardzo naukowy sposób staramy się właśnie domyślić, o co chodzi w tym świecie, w którym on jest, dlaczego on tam jest, jaka jest tajemnica tego całego świata. Jest to fantastyczna książka z pogranicza realizmu magicznego i jeszcze jednego gatunku, ale nie mogę Wam zdradzić jakiego, ponieważ znając ten gatunek, to jakby byłby bardzo wielki spoiler do tej książki. Natomiast jest to fantastyczna książka, którą będę zdecydowanie polecać wielu osobom. Kolejną książką jest Mythos Stephena Fry'a. Są to po prostu mity greckie w nowej interpretacji. Ja jeszcze tej książki nie zaczęłam, w związku z czym nie mogę Wam nic więcej powiedzieć, natomiast ona jest bardzo ładnie wydana i w internecie widziałam, że są bardzo dobre opinie. Ja za tą książkę zapłaciłam 10 zł, za Piranesiego zapłaciłam 9 zł, także no jakby była to super dobra okazja, żeby sobie tę książkę kupić. Mity greckie to jest coś, co mnie zawsze fascynowało i interesowało i od wielu lat już nie czytałam żadnej interpretacji mitów greckich, w związku z czym jestem bardzo ciekawa, jak tutaj to wszystko będzie przedstawione. No i ostatnią książką ze świata książki, którą zamówiłam, jest Cień rycerza Sebastiana de Castella.
Ta książka jest trochę tutaj przyszła taka brudna na okładce i pewnie dlatego ona była przeceniona, bo ja, zobaczcie, za taką dużą książkę zapłaciłam tylko 9 zł. Jest to drugi tom czterotomowej serii Wielkie Płaszcze, który jakby widziałam już tą serię polecaną wiele razy w internecie przez wiele osób, którym no, w miarę ufam, jeżeli chodzi o ich opinię, zarówno na polskim, jak i anglojęzycznym booktubie, w związku z czym postanowiłam sama spróbować i no to jest drugi tom, ponieważ mówię, no dorwałam go za 9 zł, natomiast mam również pierwszy tom, który za 17 zł udało mi się dorwać na OLX-ie. I ten tom jest już po angielsku, w związku z czym no jakby tak wyjątkowo mam, że akurat właśnie pierwszy mam po angielsku, a drugi mam po polsku. Normalnie kiedy czytam serię po angielsku, no to już całą raczej czytam od początku do końca po angielsku, natomiast jak widzicie, zaczęłam już czytać tę książkę i tutaj tak naprawdę nie ma za specjalnie, przynajmniej na razie, żadnych jakichś wielkich elementów fantastycznych, nie ma jakiegoś wymyślnego nazewnictwa, ani takich różnego rodzaju magicznych elementów, w związku z czym myślę, że nie będzie to żaden problem, żeby z wersji angielskiej przejść na wersję polską, dlatego że ja właśnie najbardziej nie lubię, zwłaszcza w fantastyce młodzieżowej i no i też w takim ogólnym fantasy, niektórych sposobów tłumaczenia, niektórych takich magicznych albo właśnie fantastycznych elementów na język polski. Mnie to przeszkadza i jakby ja po prostu nie lubię bardzo często tego czytać w tłumaczeniu polskim. Natomiast tutaj właśnie tego raczej chyba nie będzie, ponieważ to jest bardziej taka historia trzech przyjaciół, takich trochę ala trzech muszkieterów, którzy należą do tej właśnie tytułowej organizacji Wielkich Płaszczy, która kiedyś służyła królowi, natomiast król został zamordowany, jeżeli dobrze pamiętam, i ci wielcy płaszcze zostali po prostu wygnani. I no i jakby tutaj śledzimy ich historię, ja jeszcze za wiele nie wiem, natomiast wydaje mi się, że to chodzi o to, że oni chcą tak jakby odzyskać swoje dobre imię i jakby oczyścić to imię wielkich płaszczy z hańby, którą no, teoretycznie są obecnie obarczeni. Ja mówię, zaczęłam dopiero czytać tę książkę, w związku z czym jeszcze za wiele nie mogę o niej powiedzieć, no ale tak, pierwszy tom udało mi się dorwać na OLX-ie, drugi na Świecie Książki, w związku z czym mam pierwsze dwa i na pewno będę w bardzo niedalekiej przyszłości kontynuować czytanie. Kolejną książką, którą mega tanio udało mi się dorwać na OLX-ie, jest Elantris Brandona Sandersona. Jest to książka po angielsku używana i jest to kolejna książka Brandona Sandersona do mojej kolekcji. Nie wiem o niej zbyt wiele, poza tym, że jest to z opisu, który tutaj przeczytałam, brzmi troszeczkę podobnie ten opis do innej książki Brandona Sandersona, która nazywa się Rozjemca, ponieważ tutaj też mamy jakąś taką stolicę, do której odsyłani są ludzie, którzy w jakiś sposób zostali zamienieni w półbogów i mogą używać magii i oni chyba w tej stolicy mieszkają. No i zaczyna się ta książka w ten sposób, że w tej stolicy dzieje się coś strasznego, że oni tą magię tracą. Pojawia się tam jakaś kobieta, która ma jakąś rolę do spełnienia, no i generalnie zaczyna się tutaj rozgrywać jakaś polityczno-przygodowa intryga.
Wiele więcej nie wiem. To jest, jeżeli dobrze wiem, jedna z pierwszych książek w twórczości Sandersona, więc możliwe, że no styl pisania na przykład nie będzie tak dobry jak w niektórych jego późniejszych książkach. Natomiast ja jestem na to przygotowana, jestem bardzo ciekawa, co tutaj będzie. Dodatkowo jest to jednotomówka, która chyba miała mieć kontynuację, ale nie jest to książka z otwartym zakończeniem. Jest ona dodatkowo w bardzo ładnej takiej szacie graficznej, która będzie mi pasowała do innych moich książek z kolekcji Sandersona, które zbieram, bo ja właśnie zbieram książki, które są w tych takich oprawach, że jest jakby biała okładka z jakimś tutaj kolorowym tłem. Kolejne dwie książki są z mojego ukochanego anglojęzycznego antykwariatu, który znajduje się w Warszawie. Pierwsza z nich to jest The Long Way to a Small Angry Planet Becky Chambers. Po polsku ta książka jest również wydana, nazywa się Długa droga do małej gniewnej planety, jeżeli dobrze pamiętam. I ja za wiele o tej książce nie wiem, poza tym, że to jest książka science fiction, pierwsza część trylogii. Widziałam bodajże Zuzę z Zaksiążkowanych, ona mówiła o tej książce, jej się chyba ta książka nie do końca podobała. Natomiast ja jestem skłonna spróbować, ponieważ wydaje mi się, że to będzie taka przygodówka z pewną jakąś tam dozą humoru i cynizmu. No i jestem zainteresowana. Ja ogólnie w tematach science fiction za specjalnie się nie rozeznaję. Nie czytałam prawie żadnych książek science fiction jeszcze, w związku z czym no, w którymś momencie chciałabym spróbować tego gatunku. I drugą książką, którą tutaj mam, jest taka wielka cegła. I to jest Jonathan Strange and Mr. Norrell Susanny Clarke. To jest ta sama autorka, która napisała Piranesiego. O, więc to jest ta sama autorka, która napisała Piranesiego i Piranesiego czytałam po polsku, natomiast tę książkę dorwałam za 10 zł w antykwariacie i ponieważ tak bardzo zakochałam się w Piranesim, to koniecznie chciałam przeczytać wszystko inne, co Susanna Clarke napisała. No, ona napisała jakby tylko tą jedną jeszcze książkę, natomiast jest to ogromna cegła, ja się tego w ogóle nie spodziewałam, że to jest takie wielkie, to ma ponad 1000 stron, słuchajcie. Nie wiem o tej książce za wiele, poza tym, że ona jest umiejscowiona w roku 1806, tak, czyli w XIX-wiecznej Anglii. I tutaj mamy chyba jakieś arystokratyczne rody i niektórzy z ludzi w tych rodach mają jakieś tam magiczne zdolności. Natomiast wydaje mi się, że to jest znowuż bardziej książka w stylu magicznego realizmu, to znaczy, że jakby ta Anglia jest bardzo nasza, bardzo taka prawdziwa i ta magia jest jakoś tam wpleciona pewnie gdzieś w, że tak powiem, prawdziwe losy. Później mamy dwie używane książki, które zamówiłam sobie z Allegro. Pierwszą z nich jest Droga Cormaca McCarthy'ego. Napisana jest bardzo takim dużym drukiem z dużym przestrzałem na stronie, więc wydaje mi się, że przeczytam ją mega szybko. Słyszałam dosyć dużo interesujących opinii na temat tej książki i z tego, co się orientuję, jest to książka w klimatach post-apo, gdzie coś złego stało się ze światem i mamy tutaj ojca z synem, którzy podróżują, wydaje mi się, że przez Amerykę, w poszukiwaniu jakiegoś takiego ostatniego bezpiecznego bastionu, w którym mogliby się schronić.
Jest to podobno książka bardzo okrutna, surowa i ukazująca taką naturę ludzką. Natomiast jakby więcej będę mogła Wam powiedzieć, kiedy ją przeczytam. I drugą książką, którą kupiłam razem z drogą, jest angielskie wydanie Malowanego Człowieka Petera Bretta. No i w ogóle słuchajcie, ja zapłaciłam za tę książkę 28 zł, a jest to specjalna edycja chyba na dziesięciolecie tej książki, która no jakby jest w ogóle ilustrowana przez polskiego ilustratora w środku. Zaraz znajdę, o, przykładowo takie ma różne piękne ilustracje z różnymi potworami. I ogólnie ja za wiele o tej książce nie wiem, natomiast jest to historia w jakimś takim świecie, gdzie po zmroku chyba wychodzą na świat różnego rodzaju demony i jakieś tam potwory, które atakują ludzi i chyba, żeby się przed tymi demonami bronić, trzeba rysować jakieś specjalne znaki, coś takiego i ludzie teoretycznie w nocy nie wychodzą, no i coś się pewnie dzieje, że ludzie muszą wyjść w nocy i zacząć jakoś z tymi potworami walczyć. Generalnie, kiedy czytałam opis już bardzo dawno temu, to ta książka przypominała mi tak jakby książkową wersję gry Diablo. Natomiast słyszałam niestety, że pierwsza część tej serii jest fantastyczna, a potem każda następna jest już troszeczkę gorsza. Czy to jest prawda, no to nie wiem, ale chcę się przekonać sama. Kolejna książka, która jest właśnie tą pozycją zamówioną przeze mnie przedpremierowo w Empiku, jest Sen o Okapi Marianne Leckie. Jest to niemiecka autorka, więc przeczytam Wam może tutaj szybciutko opis tej książki. Za każdym razem, gdy Selmie śni się okapi, na mieszkańców jej wioski pada blady strach. Sen ten oznacza bowiem, że w ciągu 24 godzin ktoś z nich umrze. Kto i w jakich okolicznościach pozostaje niewyjaśnione. Każdy próbuje przygotować się na to, co ma nadejść. Dziesięcioletnia Luiza opowiada o śnie Selmy swojemu przyjacielowi. Optyk zbiera się, by w końcu wyznać Selmie miłość. Matka Luizy rozważa, czy odejść od męża, a on sam marzy o wielkim świecie. To, co się wydarzy, na zawsze zmieni ich wszystkich. Także ten opis, który tutaj jest na tyle tej okładki, niezwykle mnie zaintrygował. Jest to dosyć krótka książka, więc myślę, że przeczytam ją bardzo niedługo i dam Wam znać, co o niej myślałam. Natomiast okładka sama w sobie jest też przepiękna. Natomiast muszę powiedzieć, że ta okładka w internecie jednak wygląda lepiej niż na żywo. Jak otworzyłam swoją paczkę, to tak, no nie chcę powiedzieć, że byłam rozczarowana, ale no jednak w internecie te kolory są trochę bardziej podkręcone, wiecie, ta okładka wygląda lepiej, ale mimo wszystko nadal uważam, że jest przepiękna i historia, która tutaj będzie opowiedziana, wydaje mi się, też będzie bardzo intrygująca, interesująca, także dam Wam znać, jak już przeczytam. No i dochodzimy teraz do ostatniego stosiku. To są właśnie wszystko nowe książki, które kupiłam w Ekspansie, w tej hurtowni książek w Warszawie. Mówiłam Wam ostatnio o książce, która mnie po prostu mega oczarowała, Nie ma tego złego Marcina Mortki, więc jak poszłam do tej hurtowni i zobaczyłam, że mają jeszcze dwie inne książki pana Mortki, to oczywiście od razu musiałam je wziąć. Jedna z nich to jest Królewska Talia, To jest chyba pierwsza część jakiejś serii, o której za wiele nie wiem, poza tym, że to jest, wydaje mi się, dosyć poważna powieść fantasy. Natomiast tutaj mamy projekt Mefisto i ta powieść wydaje mi się w charakterze będzie dosyć podobna do Nie ma tego złego. Zaczęłam ją czytać, już jak widzicie tutaj jest zakładka, ale dosłownie przeczytałam chyba jeden rozdział. No i na razie mi się podobało. Jest to historia pewnego diabła, który zostaje z piekła zesłany do małej polskiej wsi, ponieważ piekło stoi pustkami. No i generalnie ten diabeł ma za zadanie kusić ludzi, żeby to piekło w jakiś sposób po prostu zapełnić. I wydaje mi się, że właśnie ta książka głównie to będą jego perypetie i jakieś takie dzikie plany, jak tutaj to zrobić, żeby ludzi tej wsi skusić do piekła. I dalej mam dwie kolejne pozycje, które miałam na Legimi, ale no ponieważ te książki były takie tanie, to postanowiłam wziąć je w wersji papierowej. Mam tutaj Lore Niegodziwi Śmiertelnicy i Lore Potworne Istoty. Obie te książki są autorstwa Arona Mahnke. Po tytule zgadując, ta będzie opowiadała o różnych potwornych istotach, tam wampirach, wilkołakach, duchach itd. A ta o różnych niegodziwych śmiertelnikach, czyli na przykład Kubie Rozpruwaczu, jakichś tam mordercach i innych tego typu ludziach. Jeszcze jej nie przeczytałam, więc nie wiem. Natomiast te książki zainteresowały mnie, ponieważ one jakby opisem i tonem, tą już zaczęłam trochę czytać, więc mogę potwierdzić, że faktycznie tonem jakby te książki bardzo przypominają takie książki mojego dzieciństwa, których cały cykl nazywał się Straszna Historia. I te książki to jest jakby taki odpowiednik książek Straszna Historia, tylko dla dorosłych. I po prostu to mnie bardzo urzekło i zainteresowało. Zaczęłam czytać tę książkę i początek tej książki, jakby pierwsza z opowieści jest o wampirach. I tutaj mamy trochę takich różnych anegdotek związanych z wampirami, trochę historycznych faktów, trochę różnych ciekawostek. Także tą książkę czytało mi się naprawdę bardzo fajnie. No za daleko jeszcze nie doszłam, bo tutaj, o, tutaj widać jest nawet założona, jak daleko przeczytałam. To jest może, nie wiem, 20-30 stron. Natomiast no, te dwie książki, myślę, to będzie taki trochę powrót do mojego dzieciństwa. Kolejnymi dwoma książkami, do których mam trochę chłodniejszy stosunek, ponieważ wiem, że w internecie ich opinie nie są najlepsze. Jest pierwsza i druga część Stroicieli polskiej autorki Ewy Kowalskiej. To jest pierwsza część Stroiciele, a to jest druga część Uprzywilejowani. Jest jeszcze trzecia część trylogii, ale jakby jej nie było w Ekspansie. I podobna sytuacja jest z jeszcze jedną książką, którą też kupiłam w Ekspansie. Dom między chmurami, opowieści Ostrodu, C. Klobuch. To jest też chyba pierwsza część serii, jeżeli się nie mylę. No, trochę nie ukrywam, że urzekła mnie okładka, ale też nie wiem za wiele o tej serii, poza tym, że jakby opinie w internecie są no, mocno mieszane, bym powiedziała. Natomiast zapłaciłam za nią tak mało, że jestem w stanie zaryzykować. I tutaj jakby ten główny opis jest miłość i zdrada w pasjonującej opowieści fantasy, w której słowiańska mitologia miesza się z barbarzyńskimi kultami i wszechobecną magią.
No brzmi całkiem ciekawie. Natomiast tutaj na pewno będzie jakiś romans, będą wierzenia i mity słowiańskie. To wszystko jest umiejscowione chyba gdzieś tam w czasach pogańskich, w związku z czym no, mam nadzieję, że będzie interesująco. Okładka jest przepiękna. Jeżeli okaże się to nieinteresujące albo gniotem, to się po prostu tego pozbędę. Ostatnią książką, którą wzięłam totalnie przypadkiem i nie będę ukrywać, że głównym powodem było to, że po prostu przyciągnęła mnie okładka. Zapłaciłam za nią 3 zł i jestem tak szczęśliwa, że tą książkę kupiłam. Jest książka w ogóle z gatunku literatury dziecięcej, czyli coś, czego ja normalnie nie czytam. Jest to Wiele światów Albiego Brighta, Christopher Edge. I słuchajcie, ja zaczęłam już czytać tę książkę, jak widzicie, jestem prawie w połowie. Ta książka jest tak fantastyczna. Jeżeli macie dzieci, absolutnie polecam Wam tę książkę. Mamy tutaj historię młodego Albiego, którego rodzice są bardzo wysokiej klasy naukowcami. Dodatkowo jego tata jest bardzo, bardzo sławnym i popularnym twórcą książek, filmów YouTube'owych, filmów takich popularno-naukowych odnośnie fizyki, w związku z czym jest pewnego rodzaju, powiedzmy, celebrytą, który też lata po całym świecie i opowiada w taki przystępny sposób o fizyce. No i niestety ta książka zaczyna się tym, że pewnego dnia mama Albiego zaczyna chorować i umiera. Cała ta książka opiera się na tym, że Albi stara się poradzić sobie ze stratą po tej ukochanej mamie i postanawia poprzez fizykę spróbować wytworzyć równoległy świat, aby tę mamę odzyskać. Tak jak powiedziałam, ja nie czytam takiej literatury, ale ta książka spodobała mi się mega i widzę tutaj na tylnej okładce, że jest jeszcze jedna książka z tej serii, więc możliwe, że jak skończę tą, to spróbuję jeszcze zdobyć też tą drugą, dlatego że uważam, że ta książka jest mega wartościowa, naprawdę warto ją dać dzieciom do przeczytania. I to tyle, jeśli chodzi o książki. Idzie do mnie też jeszcze jedna manga. Jest to manga Saga Winlandzka, którą jedna z Was poleciła mi tutaj na moim kanale. Ja o tej mandze już wcześniej słyszałam, natomiast po tym poleceniu przypomniałam sobie, że ona jest gdzieś tam na moim radarze i postanowiłam sobie ten pierwszy tom zamówić, a właściwie bardziej dostałam ten pierwszy tom w prezencie od mojego chłopaka. Jest to wielotomowa saga opowiadająca o losach wikingów i niektóre z postaci w tej sadze, z tego co wiem, są częściowo oparte na postaciach historycznych, natomiast musicie pamiętać, że w mangach to nigdy nie jest tak, że coś jest stuprocentowo oparte w historii i to jest po prostu manga historyczna. To jest tylko inspiracja do wytworzenia własnej historii, własnych postaci. Natomiast z tego, co patrzyłam w internecie, no to ta manga ma bardzo wysokie opinie. Wielu ludzi uwielbia tę mangę. Jak tylko do mnie dojdzie, to pewnie od razu zacznę ją czytać i dam Wam znać, co o niej myślę. A na chwilę obecną to już wszystko w tym bookhaulu. Mam nadzieję, że Wam się podobał i może znaleźliście tutaj coś interesującego dla siebie. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i zachęcam do subskrybowania mojego kanału, jeżeli interesują Was treści fantastyczne i fantasy. I co? Do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!